Dobrze, filmik o zerwanym pasku. Pasek się nazywa ContiTech CT726 Made in Mexico. Tu jest napisane jeszcze jakieś tam numery, tak, nie wiem, czy to z katalogu Audi na pewno nie są, pewnie tego. Tak, i to jest końcówka paska, także tak sobie trachnął. Brzydko, więc tak, głowice już są jak gdyby uwolnione, odkręcone są wszystkie bajery połączone z głowicami, tak? Na przykład tutaj o, jakaś tam taka blaszka, ta osłona, tak, już lata razem z wałkiem. Z tyłu rurki do chłodzenia, kolektor wydechowy poluzowany, znaczy odkręcony jest od wydechu, ale mam nadzieję, że go wyciągnę. Razem kolektor z głowicami. Tak, tu rurka taka od chłodzenia rozłączona. Kable sondy lambda poluzowane, znaczy odłączone, żeby tą lambdę razem wyciągnąć z tym wszystkim. No i tak, jeszcze raz o samym może powiem zerwaniu paska. To było dojeżdżając do skrzyżowania, obroty bardzo wolne, około tam 1400, myślę, że poniżej, bo to redukowała skrzynia z czwartego biegu na trzeci i w pewnym momencie no uczucie było takie, jakby ktoś zapłon wyłączył, tak? Czyli to zgasło, żadnego tu nie było niepokojącego dźwięku. Słychać spod maski, nic takiego. No więc ja wyrzuciłem na luz i siłą rozpędu jeszcze wskoczyłem na pas zieleni między jezdniami i zaparkowałem sobie tak elegancko. Zajrzałem tutaj pod maskę, myślałem, że może jakiś kabel od modułu zapłonowego się poluzował, pokiwałem tymi kabelkami, pozaglądałem, nic tu złego nie było widać. Oczywiście, no żeby zajrzeć do paska, to trzeba by było tu się szarpać z obudową, ale jakby wtedy jeszcze no, pomyślałem o tym zerwanym pasku, tak, ale na pierwszy rzut oka to się szuka może coś innego. No i kręcę rozrusznikiem i słyszę, że silnik kuleje. Tak troszeczkę inaczej, więc wtedy już się bardziej upewniłem, że to chodzi coś o rozrząd, ale czy rozrząd przeskoczył, czy się zerwał, to raczej stawiałem na ten przeskoczony rozrząd, ponieważ no, nie było słychać żadnych metalicznych dźwięków. Silnik zgasł tak no, cichutko, z wolnych obrotów w zasadzie, a że tam koło pasowe na wale chyba ma dwukrotnie mniejszą liczbę zębów niż tu kółka pasowe wałków rozrządu, czyli te wałki miały gdzieś tam no 700 obrotów, nawet może mniej. Co ciekawe, one w tej chwili stoją w takiej pozycji, że wszystkie zawory są pozamykane, czyli schowane w gniazdach zaworowych i teoretycznie, no, znaczy teoretycznie i praktycznie ja tu sobie mogę kręcić tym kluczem na wale.
No tak. Upierdliwa latarka. Oczywiście tak. Kręcę sobie tym. Tak, sprężanie jakieś tam jest, ale skąd ten syk taki? Ze sprawnych zaworów? Raczej to jest chyba niemożliwe, żeby tak psyczały zawory, ale mam wrażenie, że one wszystkie psyczą tak samo. Wszystkie nie mogły oberwać znowu. No nic, tak czy siak głowicę trzeba ściągać. I już, bo ta jedna no nie była ruszana i grozi pęknięcie uszczelki, bo miało to miejsce w drugiej głowicy. Także ja to zdejmę tak czy siak i trzeba tam je wymyć, wyczyścić, trochę to potraktować lepiej, żeby to było zrobione tak jak należy, a nie poskładane jakieś brudne. Mój tu brat swego czasu, no w sumie nie tak dawno, bo w jesieni, a dzisiaj mam, a teraz mamy luty. No zrobił tu fajną robotę z tą głowicą, bo elegancko ją tutaj wyremontował i złożył. No niestety pasek poszedł stary. Continental pasek. 70 tysięcy miał przebiegu i zaraz coś pokażę ciekawego. Tak, na osłonie było coś takiego. 330 zmieniony, 400 zmienić. No i się okazało, że zabrakło około 60 km do 400 tysięcy. Tu jeszcze pokażę, jak pięknie wygląda kolektor ssący. To jest aluminium całość, a nie jakiś malowany plastik. No, przed składaniem też wezmę tutaj jakąś szczoteczkę, troszkę jakiś tam preparatów, nie wiem, może acetonem tego nie warto lać, ale jakąś benzyną ekstrakcyjną można to potraktować, tak? Bo trochę tutaj jakiegoś syfu jest. Ten syf jest z gazu. Po prostu filtr gazowy. No tutaj to w ogóle strasznie to wygląda. Filtr gazowy wygląda nieciekawie. Ja go tutaj gdzieś wykręciłem, może już wyrzuciłem, ale był tak zasmolony, że się dmuchnąć praktycznie przez niego nie dało, bo no już miałem takie objawy, że na wyższych obrotach przy większym obciążeniu już przerzucał na benzynę, czyli to już był czas wymienić filtr gazu, ale no właśnie, to się zdarzyło coś takiego, to teraz trzeba to wszystko ładnie zrobić, poskładać. I tak to wygląda.